Kamienie na blaszce włóż do piekarnika. Ten trik odmieni resztę twojego życia. Podgrzane kamienie mogą stać się najważniejszą rzeczą, jaką poznasz w tym roku. Kiedy więc będziesz na spacerze, na działce czy na polu u zaprzyjaźnionego rolnika, pozbieraj koszyk kamieni, od małych do średnich. Na każdym polu takie znajdziesz. Są dosłownie wszędzie. Są bardzo cenne. Zabierz je do domu i opłucz. Nie trzeba ich specjalnie szorować, ale możesz pozbyć się z nich większości ziemi. Następnie weź blaszkę z piekarnika i połóż na niej ciemny ręcznik, szmatkę czy pieluchę tetrową. Wyłóż uzbierane kamienie. Układaj je dowolnie. Wzięliśmy kamienie z pola, z rzek i jeziora, nie zbieram do tego triku kamieni. Wstaw blaszkę do piekarnika i podgrzej je. Kamienie mają być ciepłe, nie gorące. Na podłogę lub dywan połóż ręcznik. Połóż na nim blaszkę z kamieniami. To przenośna mata. Zdejmij skarpetki i wejdź na kamienie. Deptaj po nich przez kilka minut. To na początek. Potem stopniowo wydłużaj ten czas do kilkunastu minut dziennie. Chodzenie po ciepłych kamieniach oczyszcza organizm. Pobudza receptory wszystkich najważniejszych narządów. Z dnia na dzień deptanie po kamieniach będzie łatwiejsze, a twój organizm zdrowszy. Organizm pobudzi się do samoleczenia. To jedna z niewielu metod, które są proste, a działają na cały organizm. Osoby z bólami stawów znów zaczną chodzić. Poczują przypływ energii i odzyskają zdrowie.